Dzień dobry. Witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o polskim październiku. Czego dowiemy się na lekcji? Poznamy przemiany w P R L po śmierci Stalina, poznamy wydarzenia z czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, dowiemy się o rządach Władysława Gomułki. Zaczynamy od P R L po śmierci Stalina. Śmierć Józefa Stalina nie wpłynęła początkowo na zmianę sytuacji w Polsce, utrzymano podstawowe założenia stalinizmu, stopniowo jednak system ulegał powolnym przemianom. Zgodnie z zaleceniami Moskwy zaczęto odchodzić od rządów jednostki na rzecz władzy kolegialnej, czyli sprawowanej przez grupę osób. Dlatego Bolesław Bierut zrezygnował z urzędu premiera, który objął Józef Cyrankiewicz. Zmieniono także założenia planu sześcioletniego i większe środki finansowe przeznaczono na rozwój przemysłu lekkiego, produkującego na potrzeby ludności. Osłabieniu uległ również terror, a od władzy odsunięto osoby najbardziej zaangażowane w stalinowskie represje. Niektóre z nich nawet skazano za stosowanie w czasach śledztw tortur. Zmieniono też nazwę Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego na Ministerstwo Spraw Wewnętrznych M S W. Polacy jednak nadal patrzyli nieufnie na sprawujących władzę w kraju z nadania Moskwy komunistów. Niezadowolenie budziły także represje wobec Kościoła oraz obecność w polskiej armii sowieckich doradców. Dodatkowo, e, spory wewnątrz partii sprzyjały krytyce stalinizmu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w czasopiśmie Nowa Kultura opublikowano wiersz dotychczasowego zwolennika systemu Adama Ważyka pod tytułem Poemat dla dorosłych. Zamiast zachwytu komunizmem w duchu socrealizmu utwór bardzo krytycznie opisywał złą sytuację robotników w Nowej Hucie. Wiersz ten upu-, e, upominający się o prawdę i krytykujący system stalinowski wywołał duże poruszenie. Podobne wypowiedzi zaczęły się ukazywać na łamach studenckiego pisma Po prostu, które otwarcie żądało reform w kraju. Władze zezwalały na publikację takich artykułów, co skutecznie pozwalało przełamać barierę strachu. Zaczęto domagać się szerszych zmian, między innymi uwolnienia więźniów politycznych oraz rehabilitacji niesłusznie skazanych, w tym żołnierzy Armii Krajowej. Tempo zmian wzrosło po wygłoszeniu przez Nikitę Chruszczowa referatu krytykującego stalinizm podczas zjazdu K P Z S w lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Gdy miesiąc później podczas pobytu w Moskwie umarł Bierut, rozpoczął się okres zmian. Stanowisko pierwszego sekretarza K C P Z P R objął Edward Ochab, ale jego rządy uznawano za przejściowe. W tym czasie w P Z P R ujawniły się wewnętrzne podziały. Pierwsza z frakcji skupiająca młodych działaczy nazywanych Puławianami od miejsca spotkań przy ulicy Puławskiej w Warszawie opowiadała się za utrzymaniem systemu socjalistycznego, ale domagała się reform. Druga frakcja, nazywana Natolińczykami od Natolina, gdzie znajdował się Pałacyk Rady Ministrów, jej zwolennicy uważali, że głębsze reformy mogą zagrozić komunizmowi i opowiadali się za kontynuacją dotychczasowej polityki.
Winę za złą sytuację w kraju chcieli zrzucić na kilku przywódców P Z P R pochodzenia żydowskiego. Ostatecznie przewagę zyskali Puławianie, którzy przedstawili członkom P Z P R referat Chruszczowa i oskarżyli swoich przeciwników o stalinizm. Pod naciskiem Puławian kontynu- kontynuowano proces informowania społeczeństwa o zbrodniach stalinowskich, odsuwano od władzy osoby kojarzone z rządami Bieruta, ogłoszono również amnestię dla więźniów politycznych i rozpoczęto procesy rehabilitacyjne. Znacznie złagodzona cenzura pozwoliła na zwiększenie się swobodny, swobody obyczajowej wśród młodzieży, rosło zainteresowanie modą, filmem i muzyką z zachodu. W studenckich klubach pojawił się na przykład zakazany do tej pory jazz. I przechodzimy do wydarzeń e, poznańskiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Nastawiona na zbrojenia polityka gospodarcza czasów, czasów stalinowskich wzbudzała niezadowolenie w kraju. Zmiany w planie sześcioletnim nie przyniosły oczekiwanych efektów i płace realnie wzrosły jedynie o trzynaście procent zamiast obiecywanych pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent. Wieloletnie wyrzeczenia, do których nawoływała partia, nie spowodowały znacznej poprawy sytuacji materialnej Polaków, a społeczeństwo z kolei czuło się oszukane, co doprowadziło do wystąpień robotników. W Poznaniu robotnicy z zakładów przemysłu metalowego imienia Hipolita Cegielskiego, wówczas nosiły imię Józefa Stalina, domagali się między innymi zwrotu nieprawnie pobieranego podatku od wynagrodzeń najlepiej zarabiających pracowników, zmiany systemu płac i organizacji pracy. Władze jednak wycofały się z przyjętych porozumień. Z tego też powodu dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Poznaniu doszło do strajku generalnego i masowych demonstracji. W ulicznym proteście udział wzięło około sto tysięcy osób z różnych zakładów pracy. Termin wystąpień został celowo powiązany z odbywającymi się w tym czasie w mieście międzynarodowymi targami poznańskimi, na które przybyło wielu gości z zagranicy. Początkowo demonstracja przebiegała w spokojnej atmosferze, brak reakcji władz na żądania robotników doprowadził jednak do radyki-, radykalizacji tłumu. Do haseł, do haseł domagających się poprawy warunków ekonomicznych doszły także hasła o potrzebie swobód politycznych i religijnych. Gdy pojawiła się plotka o aresztowaniu delegacji robotniczej, demonstranci zaatakowali kilka budynków, między innymi Komitet Wojewódzki P Z P R. Protestujący podjęli również ataki na więzienie, aby uwolnić rzekomo aresztowanych robotników. Po wtargnięciu do budynku zdobyto broń, później zaatakowano też gmach Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, gdzie też padły pierwsze strzały.
Strajk pracowników zakładów przemysłowych i ich postulaty stały się, stały w sprzeczności z propagandą. Według komunistów to właśnie prostym ludziom miało żyć się najlepiej w kraju rządzonym przez chłopów i robotników. Władze zareagowały na wystąpienia w brutalny sposób, wysyłając przeciwko demonstrantom jednostki pancerne ściągnięte z innych części kraju. Żołnierzom wmówiono, że w Poznaniu wybuchło niemieckie powstanie. W mieście doszło do walk ulicznych, w których zginęło około siedemdziesiąt osób. Najmłodszą ofiarą poznańskiego buntu, a zarazem jego symbolem stał się trzynastoletni Romek Strzałkowski. Początki rządów Gomułki. Jak to przyjęło się wśród rządów komunistycznych, każde takie wystąpienie społeczeństwa przeciwko komunistom kończyło się także zmianami w partii. W późniejszych latach trzeba było kogoś obarczyć winą za zbrojne rozprawienie się z protestującymi, czy też dopuszczenie do tak negatywnej sytuacji w państwie. Teraz właściwie chciano uspokoić nastroje społeczne. I tak wydarzenia w Poznaniu odbiły się szerokim echem w Polsce i za granicą. Goście i dziennikarze, którzy uczestniczyli w targach poznańskich, przekazali informacje o walkach w mieście na zachód, a stamtąd za pośrednictwem Radia Wolna Europa dotarły one do polskiego społeczeństwa. Oficjalnie władze podały, że wystąpienia w Poznaniu były zachodnią prowokacją, jednak brutalna rozprawa z protestującymi robotnikami wywołała oburzenie w społeczeństwie i przyspieszyła zmiany w partii komunistycznej. W lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku do P Z P R przyjęto ponownie Władysława Gomułkę, więzionego w czasach stalinowskich. Cieszył się on dużym autorytetem społecznym, ponieważ nie kojarzono go ze stalinizmem. Na ósmym, na ósmych obradach plenarnych K C P Z P R w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku zaproponowano mu stanowisko pierwszego sekretarza. Wówczas niespodziewanie do Warszawy przybył sowiecki przywódca Nikita Chruszczow, który obawiał się, że Gomułka będzie dążył do zniesienia komunizmu i wystąpienia z Układu Warszawskiego. Jednocześnie gotowe do wyruszenia w kierunku polskiej stolicy były kolumny wojsk sowieckich z baz w Polsce. Podczas tajnych negocjacji Gomułce udało się jednak przekonać Chruszczowa, że zmiana sekretarza partii nie wpłynie w żaden sposób na ustrój kraju i sojusz z Z S R R. Dzięki poparciu Puławian w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Gomułkę wybrano na pierwszego sekretarza K C P Z P R. Społeczeństwo przyjęło go z entuzjazmem. Pierwsze miesiące jego rządów spełniły społeczne oczekiwania, amnestionowano kolejnych więźniów politycznych, anulowano wyroki dla uczestników poznańskiego czerwca, trwały też liczne procesy rehabilitacyjne.
e, niesłusznie e, oskarżonych osób w czasach stalinowskich. Zaniechano także kolektywizacji rolnictwa, a chłopi mogli wycofywać się z przymusowo, z przymusowo wcześniej tworzonych spółdzielni rolniczych. Wyraźnej poprawie uległy też stosunki między państwem a kościołem, wypuszczono z więzień i ośrodków internowania duchownych, w tym prymasa Stefana Wyszyńskiego, oraz ponownie zezwolono na nauczanie religii w szkołach. Z polskiego wojska odwołano sowieckich oficerów i doradców, między innymi marszałka Rokossowskiego, a do służby wrócili żołnierze i oficerowie represjonowani w czasach stalinowskich. Ponadto zreformowano system zarządzania gospodarką oraz aparat bezpieczeństwa, tworząc Służbę Bezpieczeństwa S B. Podczas wizyty w Moskwie Gomułka uregulował kwestię stacjonowania w Polsce Armii Czerwonej i podpisał porozumienie umożliwiające powrót do kraju Polakom, którzy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku znaleźli się na terenie Z S R R. Gomułka był jednak zwolennikiem systemu, w którym to przywódczą rolę odgrywała partia komunistyczna, dlatego też po wyborach w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku zaczął ograniczać swobody obywatelskie i wycofywać się z polityki demokratyzacji kraju. Znów nasiliły się represje paraliżujące aktywność społeczną. Symbolem zmiany było zamknięcie tygodnika Po prostu, który opowiadał się za kontynuowaniem reform. Protestujących przeciwko likwidacji czasopisma pobito, a około dziewięćset osób aresztowano. Ponownie zaostrzono cenzurę, tak aby uniemożliwić krytykowanie władz. Dziękuję za uwagę.